Obszary są to takie jakby warstwy, do których można przyporządkować niektóre civilowe elementy, na przykład działki bądź linie charakterystyczne. W naszym rysunku wszystkie działki znajdują się na jednym obszarze. Dzięki temu wszystkie działki są ze sobą jakby powiązane. To znaczy, że jeżeli przesunę granicę którejś działki, zmianie ulegną wszystkie działki, które współdzielą tą linię graniczną. Czyli zmieni się ich powierzchnia, zmieni się ich obwód. Gdyby działki leżały na różnych obszarach, takiej zależności nie będzie. Możemy stworzyć nowy obszar. Żeby pokazać, jak te zależności działają, możemy przenieść tą działkę, enklawę do innego obszaru. W tym momencie działka druga ma powierzchnię sto sześćdziesiąt cztery tysiące metrów. Jeżeli teraz przeniosę tą działkę siódmą, czyli tą enklawę, zaznaczając ją na karcie działka, rozwijając panel zmień, przenoszę ją do obszaru test, klikam OK i widzimy, że powierzchnia działki drugiej powiększyła się, ponieważ obszar, który był pod działką siódmą, został wliczony w tym momencie również do działki drugiej. Jeżeli zaznaczę działkę drugą, widzimy, że ta enklawa nie jest już w tym momencie wydzielona. Czyli teren pod działką siódmą znajduje się i w działce siódmej, i w tej działce drugiej, ale znajdują się na różnych obszarach. Możemy przenieść z powrotem działkę siódmą do naszego obszaru działki.